Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia. Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy. Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia.
Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy. Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia. Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy.
Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia. Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy. Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia.
Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy. Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia. Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy.
Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia. Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy. Patrzę na rzeczywistość oczami mojej wyobraźni. Wiem, że tam jest mój prawdziwy świat. Mogę wszystko, bo jestem najpotężniejszą siłą kreującą. Ten świat 3D jest kłamstwem, a ja patrzę tylko tam, gdzie moja prawda. Świat wyobraźni to moja prawda. Tam żyję i tam jestem, kim chcę być. I tam mam to, co chcę mieć. A ta iluzja oddaje mi to w postaci mojego doświadczenia. Skupiam się teraz na mojej wyobraźni, ponieważ wiem, że to ona tworzy moje nowe, cudowne życie. Ja wiem, że to, co obecnie obserwuję w mojej fizycznej rzeczywistości, jest jedynie iluzją wytworzoną przez moje stare myśli i założenia.
Jestem boską istotą, która ma potężną moc. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. To ja decyduję, co widzę i ja decyduję, jak wygląda moje życie. I potrafię nie reagować na niesprzyjające okoliczności, ponieważ jestem ponad nimi. Wiem, że teraz kreuję mój nowy świat swoimi pozytywnymi myślami, nie zwracając uwagi na to, co obecnie dzieje się w moim 3D. Jestem wielki i potężny. Stwarzam wszystko, czego doświadczam. Tworzę tylko pozytywne rzeczy.